Ja serio, tam nie ma szlaku. Idą no. Śnieżne kotły. Pięknie to wygląda. Tam jest jedno ze schronisk czeskich. Daniel jest tu. Wspinamy się pod górę. Szlak, który mieliśmy iść tam, jest zamknięty. Druga część jego, bo kawałek jest pokazane, że można, ale to jest dojście do innego szlaku. A my teraz idziemy wciąż w stronę śnieżnych kotłów. Coraz zimniej, chociaż nie jest aż tak źle. Dajemy radę. Widzimy się na śnieżnych kotłach. Szaleni Czesi. A tam szalony Daniel, a tu szalony zmarzniętą brodą ja. Jesteśmy i my. Zobaczcie, jak tu zmarznięte wszystko. Pozmarzane. Ciach, zobaczcie. Strasznie pozamarzane wszystko. To śnieżne kotły przed nami. Śnieżne kotły przed nami, mało widoczne, ale tutaj niestety, zobaczcie. Tutaj dmucha, chucha, wieje. Szlaku już nie widać wcale. Gdzieś był i się zmył. A my idziemy, no. Tak śnieżne koty to było takie moje największe chyba wyzwanie i marzenie, bo chciałem bardzo być przy śnieżnych kotłach. Śnieżka mnie nie rusza. Śnieżne kotły tak. I dzisiaj z Danielem. Daniel już był, a ja pierwszy raz. Patrzcie, jesteśmy w śnieżnych kotłach. Zobaczcie, tutaj szybko zawiewa, już nie ma naszych prawie śladów. Zobaczcie, toniemy w, toniemy w śniegu. Jest trudno, bo w jednych miejscach jest powłoka bardzo dużo lodu. W kolejnych, zobaczcie, Daniel poszedł i nie wiadomo gdzie. W innych z kolei bardzo dużo śniegu. Więc naprawdę jest duże wyzwanie. Ale marzenie spełnione. Są śnieżne kotły.
Nie same śnieżne, bo też jestem ja. I teraz fota na YouTube'a. Ale daję, zobaczcie. Moje okulary uweksy się rozsypały. Śmiech na sali. Pierwszy raz miałem użyć. Wszystkie gąbki podpadały. Życie. Schroniska pod Łabskim Szczytem. Czas coś zjeść, bo ja jestem bardzo, bardzo głodny. Dla tych, co nie wiedzą, Śnieżne Kotły to przekaźnik telewizyjny. Kto mieszka między Jelenią a Blokowem, to zawsze mówią antena na Śnieżne Kotły albo na Ślęże. Dwa nadajniki radiowo-telewizyjne. I właśnie tutaj między innymi jest to jeden z takich nadajników. I tu zawsze się wieje. Gdzieś tam jest Daniel daleko. Daniel marznie, krzyczy szybciej, szybciej, szybciej. A ja jeszcze musiał wszystko na spokojnie pooglądać. Patrzcie, tu nic nie widać, zobaczcie. Tu nic prawie nie widać. Ale zobaczcie. Wieje, pidzi, gdzieś mucha. Zamarzane. Zobaczcie, jak to tu ma zamarzane. Sopelki. Sopelki. Ale zobacz, zobaczcie. Mama synka pociągnęła na... A my idziemy. Z tej strony zawieło, co widać. Co widać, słuchajcie, coś, zobaczcie, jakie sopelki się robią. Szukamy żółtego szlaku, bo tutaj nic nie widać. Nic nie widać, zobaczcie, patrzcie z tyłu. Tam nic nie widać, tu patrzcie, tu się kończy. Jaka widoczność słaba. A jakie zaspy, zobaczcie. Zaspy po dwa metry. O, tam jakaś większa gromada ludzi. Patrzcie na Daniela, jak to fajnie wygląda. Lecimy. Koko Jumbo do przodu, trzymajcie się! Zasubskrybuj, obserwuj, łapka do góry.
No i idziemy ekstremalnie, ale dajemy radę.
Wszystko, że, że spycha nas normalnie i się zjeżdża. Zobaczcie, tamtą stronę. Tak wieje, że nas spycha z tej góry. Są straszne zaspy. Ciach, zobaczcie, jakie zaspy są, o. I wieje, Daniel tam poszedł. Zobaczcie, jak ludzie hamują, bo nie dadzą rady zejść.
Wariaci, kurde, wariaci. Schodzimy. Gorzej mają ci, co mają tam podejść za mną. Tam o, niektórzy idą do, pod górę, bo idą pod sam wiatr. Wszyscy mają wszystko szare. Wszyscy są starzy, jednakowi, bo dziewczyny i chłopcy z długimi włosami mają włosy siwe. I tak to dobrze wygląda, się wszystko wyrównało. Mam nadzieję, że go dogonię, bo zobaczcie, naprawdę ciężkie zejście mamy przed sobą, ale próbujemy. Pierwszy, pierwszy cel podróży przed nami, czyli e, schronisko pod Łabskim Szczytem. Daniel już pewnie tam doszedł, już kawkę pije. Ja schodzę i powiem, że jest tragicznie schodzić, bo patrzcie, jak kawałek brody wygląda, jak mi po wykręcało. Wiatr pcha bardzo mocno, ślisko, tu mnóstwo ludzi bez raczków, więc hamuje peleton. Uważam, że idąc teraz tutaj, że faktycznie raki by się przydały, a nie raczki. Byłby jeszcze większy komfort, bo nawet raczki dobrze nie trzymają. I rzut, schronisko, ciach, pach, jest. I tak się chodzi bez, jakby ktoś chciał wiedzieć. Zobaczcie, jest bardzo trudno zejść bez. Tak pięknie tutaj to wygląda wszystko. Zobaczcie, Daniel już na kawce. Daniel już na kawce. Więc idę na kawkę i ja. A to jest najlepszy system szybko zjeżdżania, zobaczcie. <clears throat> Wiele osób ma jabłka takie do zjeżdżania i sobie z góry mknie na jabłuszkach. Tutaj ludzie schodzą, ciach. Jedni zjeżdżają. Uciekam do Daniela. Tutaj trzeba przyjechać drzwi zrobić. Kaski czasu by tu się przydały. Siedzimy, pijemy kawkę. Schronisko pod Łabskim Szczytem. Tu gorąco tak, że się nie da wytrzymać.
A tam dmucha, niesamowicie. Kawka jest dobra na takie rozgrzanie. Jak to wygląda? Zobacz. Ciach, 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 tam jest bar. Tu jest kawa. Ładuję telefon, bo telefonem więcej nagrywam niż GoPro. GoPro za szybko wysiadło. Czekoladka, ciach. Czekoladka, ciach. Milka z jakimś tam karmelem. Dwie godziny mamy do końca, więc ogień, ogień, ogień. Po ciemku będziemy schodzić. Trzeba latarki przygotować, inne rzeczy. Mam nadzieję, i Daniel to mówi, że nie będzie tak jak ostatnim razem, bo już dwa razy schodziliśmy po szlakach, które wymyte przez powodzie były i naprawdę było tragicznie, a ostatnio po nocy to samo było do przesieki. Więc do, do zobaczenia, być może jeszcze się uda coś nagrać na szlaku, pewnie tak. Tam jest Szklarska daleko, o, bardzo daleko. Pewnie gdzieś stąd też widać, jak jest lepsza widoczność, wysoki kamień. Być może. Lecę, żeby Daniel tam sam nie szedł, bo we dwóch jest raźniej. Lepiej ubrani. Trochę za późno, bo przy zejściu. Ale jeszcze kominiarkę nałożyłem, bo boki uszy podwiewało bardzo mocno. Tutaj widać narciarze, zobaczcie. Jeżdżą sobie po takie zaspy wielkie. Pięknie jest. Jest przepięknie. Jeszcze gdzieś spróbuję raz coś nagrać, jakąś przebitkę, a póki co ogień pełną parą w stronę Jagniątkowa. Przed nami Szklarska Poręba, bardziej obok niż przed nami, bo my idziemy tam w tą, zobaczcie, jaka chmura tam stoi i my idziemy właśnie tam. Coraz ciemniej. Brodę zgoliłem sobie, a co, będę się żałował. Ślicznie jest. Lecimy dalej, bo półtorej godziny przed nami jeszcze. Schodzimy. Zobaczcie, jak to wygląda. Tam następni schodzą. Tu jest Daniel, patrzy trasę, sypie śnieg. No jak zawsze, po ciemaku. Zobaczcie, przepięknie. W górach jest pięknie. I zimno. Zobaczcie, ciach. A tam jest Daniel ze swoją latarenką. Zobaczcie, jak ciemno. Ale jak pięknie latarka świeci.
Zostało nam, się okazało, że dalej godzina dwadzieścia do końca, bo coś tam G P S nie przebił i, i jest jak jest. Jak widać, jesteśmy już w aucie. E, osiemnasta siedem, minus dwa. Jedziemy do Jeleniej. Ale dwadzieścia kilometrów dobrze nam poszło.
No.
Myśmy zrobili dwadzieścia kilometrów, nawet ponad. Pewnie, chociaż może dwadzieścia?
No tu jest dziewiętnaście, ale
dziewiętnaście tam się zatrzymał dla Daniela na jakiś czas e, zegarek, więc myślę, że po, poszło na, nam dobrze.
dwadzieścia będzie.
dwadzieścia kilometrów w ciągu sześciu godzin, tam przystanków koło godziny, więc w śniegu głębokim, przy zawiejach poszło nam, myślę, że idealnie. Uciekamy do domu odpoczywać. Trzymajcie się, hej. I na koniec jeszcze wyprawy Decathlon, bo wszystko się zaczyna psuć, trzeba wymieniać. No zobaczę, co ciekawego jest i może wam to pokażę.